Myśląc o musztardzie, większość ludzi od razu ma skojarzenia z grillem i kiełbaską. Okazuje się, że można z nią zrobić o wiele więcej i nie tylko w sferze kulinarnej. Będziesz zdziwiony, do czego można jej użyć, ale warto skorzystać, bo czasem to, co wydaje nam się absurdalne, idealnie rozwiązuje pewne kwestie, z którymi walczymy od dłuższego czasu. Zaciekawieni. Uczucie rozluźnienia mięśni, często łapią cię skurcze albo bolą cię mięśnie. Musztarda może rozwiązać twój problem. Jeśli dotyczy dużych grup mięśniowych, takich jak plecy czy nogi, trzeba mieć wannę, aby móc w niej spokojnie rozprowadzić produkt. Wymieszaj dwie łyżki musztardy z dwoma łyżkami soli psem i dodaj do kąpieli. Jeśli dotyczy to mniejszych miejsc, możesz stworzyć coś na zasadzie maści przeciwbólowej. Wymieszaj musztardę z odrobiną mąki. Musi powstać kremowa konsystencja. Nanieś na problematyczne miejsce, owiń bandażem i po od dwudziestu do trzydziestu minutach powinieneś poczuć ulgę. Dobrze mieć musztardę pod ręką podczas wycieczek. Gdy tylko poczujesz, że łapie cię skurcz, szybko posmaruj nogę, a zobaczysz, że ból szybko minie. Skóra. Musztarda jest dobrym składnikiem maseczek. Zawarta witamina E, przeciwutleniacze i substancje przeciwzapalne pobudzają skórę. Rozprowadź cienką warstwę na twarzy i pozostaw na piętnaście minut. Zmyj ciepłą wodą. Przy regularnym stosowaniu zauważysz szybko poprawę. Jako odżywka do włosów, po użyciu normalnej odżywki, weź garść musztardy i wmasuj we włosy. Najlepiej byłoby, gdybyś zostawiła ją tak długo, jak to możliwe, najlepiej do ośmiu godzin. Jeśli chcesz zostawić ją na noc, pamiętaj, aby założyć czepek, aby chronić pościel. Rano spłucz ją. Włosy będą miękkie jak nigdy. Ból gardła. Aby złagodzić ból gardła, należy wypróbować ten przepis. Wymieszaj łyżkę nasion gorczycy z połową cytryny, łyżką soli, łyżką miodu i gotuj to w trzysta mililitrów wody. Niech płyn ostygnie. Pij go od dwóch do trzech razy dziennie. Jeśli nie przejdzie po trzech dniach, zalecana jest wizyta u lekarza w celu wykluczenia innych chorób. Brzydki zapach. Wazon po kwiatach brzydko pachnie. Prosty trik, który pomoże Ci przez to przejść. Szczyptę proszku musztardowego wymieszaj z ciepłą wodą i wlej do wazonu. Dokładnie wymieszaj. Wypłucz i więcej nic nie będzie śmierdzieć. Sprawdza się także, jeśli chodzi o garnki i patelnie.
Aby złagodzić przeziębienie, wetrzyj musztardę w pierś, a następnie przyłóż do tego miejsca wilgotną ściereczkę. Powinno to złagodzić objawy. Drobne poparzenia skórne. Jeśli poparzyłaś się na przykład podczas gotowania, od razu potraktuj skórę zimną wodą, a później natrzyj miejsce musztardą. Nie tylko zapobiega pojawieniu się pęcherza, ale łagodzi ból. Izotiocyjanian alilu stymuluje gojenie się ran i zmniejsza uszkodzenia w skórze.